Hej, siemanko, to Miazga16 i witam was w kolejnym odcinku testowania wódeczek na kanale. Dzisiaj wódeczką testowaną jest Janosik Wódka, co ma procentów 38. Jest jej niedużo, bo trochę wypiłem wcześniej, napiłem się. Mocna. Jednak przydałoby się czymś popić i na szczęście ja tutaj mam mordeczki. Mam popitkę, poczekajcie chwilę. Gdzieś tu w plecaczku. Mam już popitkę. Jest to Tymbark po prostu rześci owoc jabłko mięta. Ich też, tych napojów też mogę nagrać kiedyś recenzję, ale najpierw to ta wódeczka jest ważniejsza. Jaka nota dla tej wódki? Taka zwykła wódka, taka smak, zlatuje taką soplicą. Nie czuć tutaj takiej znowu zajebistej wódki, jest to taka z tańszych wódek. Chyba, nie pamiętam ile kosztowała, ale nie była jakoś specjalnie droga, bo nie oszukujmy się, są droższe wódki niż taki jakiś kurwa Janosik. No to dlatego skurwiela 7,2 na 10. Taka nota, bo nie porwała mnie ta wódeczka za bardzo. Mogłaby być lepsza, fakt. Czy więcej procent? No mogłaby mieć 40, to 2% więcej byłaby wtedy bardziej wyrazista, mocniejsza w smaku, bardziej by paliło. Ale jak jest tyle, to spoko. No ale szkoda jest zostawiać takie resztki w butelce, bo to już praktycznie w ogóle nie ma. Ach, wasze zdrowie, mordeczki, widzowie. Dzięki wielkie za oglądanie, lajkujcie filmy, udostępnijcie filmy znajomym, zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, to Miazga16, widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Siema.